Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam, gdzie zagramy sobie w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Jest to oczywiście sezon trzeci. No i co? W dzisiejszym odcinku zajmiemy się... Tak dokładnie jeszcze nie wiem za bardzo czym, ale myślę, że może pojedziemy sobie coś zasiać. Bo jeszcze nie było chyba siania w tym sezonie, z tego co pamiętam. Yy, także co, widzicie tutaj case już po orce stoi. Zaorałem, zaorałem sobie tamto pole poza odcinkiem do końca. Mamy co? A my weźmiemy sobie może renówkę. Spróbujemy sobie obsiać yy, jakieś pole. A może nawet dwa w tym przypadku. Dobra, odpalamy ją. Bo muszę zacząć jakieś głośność. Nie, wszystko jest dobrze. Dobra, także lecimy. Sobie renówką posiejemy z siewnikiem Am- Amazona D chyba dziewiątką, dziewięćdziesiąt, dziewięćset, dziewięćsetką, teraz nie pamiętam, zaraz zobaczymy. Także będziemy sobie siali, a nie, sorki. Będziemy sobie siali siewnikiem Amazona D dziewięć, yy, trzysta, trzy tysiące super, sorry, trzy tysiące. Dobrze, zaczepiamy sobie. Chwila, zobaczymy, jak mamy z nasionami. No, dopełnimy sobie, co tam. Yy, dobra, chwila, co by tu zasiać? Hmm. Wow, widzieliście to co ja? Yy, dobra, jęczmień tam zasiejemy, a co, będziemy się pierdzielić. Yy, tak, można ją rozłożyć w sumie, bo on jest niepotrzebnie rozłożony. Yy, dobra, to lecimy. Lecimy sobie tam z tyłu, zasiejemy tam te dwa pola. Yy, właśnie miałem powiedzieć, yy, co do tamtych pól, miały być połączone. Chciałem sobie je połączyć po prostu w Giants, w Giants Editorze chciałem wykasować sobie te e, krzaki, tamte belki, ale nie wiem, coś nie, nie mogę, po prostu Giantsa mi cały czas wyłącza. Ja, czy no właśnie jak włączę, wczytam tą mapę, to po jakiejś chwili jak coś na przykład dotknę czegoś, to mi zaraz Giantsa wywala. Także tutaj nie będzie osobnych pól niestety. Chciałem zrobić tak, ale nie wyszło. No dobra, X. Znacznika nie będę włączał, bo mi niepotrzebny. Dobra, także lecimy sobie, tutaj będziemy sobie sieli jęczmień. Sieje, sieje, jak widzicie. No, będę jeździł może z kamery wewnętrznej, bynajmniej się postaram. No i co, siejemy sobie. Muzyczka znowu jest, żeby nie było głupich pytań. Muzyczka w, w opisie będzie ta sama, bo to jest ta sama muzyka w sumie. Tylko że po prostu w ostatnim odcinku ona była gdzieś tam ponad połowa już tej muzyki leciała, bo to jest set. A dzisiaj ją włączyłem od początku sobie. Także to jest ta sama muzyka. Dlatego, żeby nie było pytań, czemu jest ta sama muzyka w opisie.
Teraz już wszystko będziecie wiedzieć. Dobra, także lecimy sobie. Myślę, że dwanaście na godzinę to nie jest za szybko, ani za wolno, tak idealnie. Tutaj tak troszkę krzywo jest, ale to nic. Aha, odnośnie przyczep ci powiedziałem co w ostatnim odcinku. Dobra, sobie tutaj zostaniemy. Yy, wymieniłem tamte przyczepy ze względu na to, bo ponieważ tamta zielona jedna, pamiętacie, taką miałem, to była chyba H W osiemdziesiąt. Nie wiem czemu, ale coś się z nią popsuło i tekstura po prostu się zrobiła cała czarna. Sprzedałem ją, kupiłem od nowa, cały czas była cała czarna. Tak samo ta druga niebieska. Yy, także usunąłem ją z gry. Yy, i sobie pobrałem jakieś inne, a tamtą jedną Warfarmy też sprzedałem, bo po prostu mi się już nie podobała, po prostu nie miała żadnych w ogóle animacji, ani wysypywania, ani wsypywania. Yy, dlatego po prostu wymieniłem sobie na takie. Myślę, że te będą dosyć spoko, przynajmniej raczej one są sprawdzone i wszystko w nich działa i mają taki plus, że obydwie mają zdejmowane burty, także do belek będą w sam raz. Niby się nie wydaje, ale ta jest większa od tej tutaj. Może dlatego tylko, że jest szersza tutaj, nie? Jak widać. Ta jest o wiele szersza tutaj troszkę. Dobra, to, no, no to dobra, to wracamy do dalszych prac. Tylko tyle to miałem do powiedzenia właśnie tutaj. Siejem to. By się wyłączyło, nie, to się dobra. Dobra, obsiemy sobie. Myślę, że może obsiejemy sobie te dwa kawałki na tym odcinku tutaj. Żeby potem przy koszeniu nie było jakichś nieporozumień, to zasiejemy sobie dwa, obydwa pola tym samym, żeby potem nie trzeba było cały czas jeździć tą ten i wysypać i potem kolejne znowu. No tutaj sobie troszeczkę to wyprostujemy, bo to tak troszkę krzywo jest. Mam nadzieję, że prosto chociaż pojechałem. Raczej tak. No jak widzicie, dosyć prosto tutaj pojechałem, a tutaj mi się troszkę zjechało. Pod koniec teraz sobie tego omijaczka weźmiemy, poprawimy. Sorry za te psy, ale mnie denerwują. Ale ja już na to nic nie poradzę. Psy im się też czekają sobie, nie? No, dobra. Gdzie tutaj sobie zasiejemy ten omijaczek mały. Kurde, mam tu problem. Dobra, mniejszy z tym. Żeby tylko nie ominąć tutaj. Będę się starał jeździć w, kam w kamerze wewnętrznej, ale no wiadomo, muszę to chwilę wyskoczyć sobie na zewnątrz tą kamerą, żeby coś podejrzeć.
Dobra, myślę, że widzę, że odcinki wam się spodoba-, podobają. I subskrybenci już przybywają, coraz więcej, już czterdzieści, dzisiaj akurat jest czterdzieści dwa dokładnie subskrybentów. Także subskrybujcie kanał, bo to bardzo motywuje moim zdaniem, muszę wam powiedzieć. Przynajmniej jak dla mnie, mnie bardzo motywuje. Subskrybujcie, bo to was nic nie kosztuje. A ja mam po prostu y, radochę z tego, nie? No i satysfakcję, nie? Do dalszej y, pracy nad moim kanałem, nie? Tak jak widzicie, już teraz się postarałem, już jest w H D, siedemset dwadzieścia H D, nie w Full H D, Full H D, ale jest siedemset dwadzieścia H D, to wystarczy moim zdaniem. No i widzicie, już się staram, żeby to było jak naj-, coraz lepiej z tym kanałem. No, co podniesiemy go tutaj. Także moim zdaniem. No, też dawajcie łapeczki, bo to też motywuje. Na razie nie będę ustalał żadnej tam granicy tych łapek, żebyście mi powiem na przykład, żeby było najlepiej tyle łapek, to będzie kolejny odcinek. To tam przy jakiejś większej liczbie, myślę, subskrybentów mogę tak powiedzieć, bo e, tak jak niektórzy teraz youtuberzy, co mają na przykład tam powiedzmy po dwadzieścia, czy tam nawet więcej tysięcy, czterdzieści powiedzmy tysięcy widzów, to mogą sobie powiedzieć na przykład dwa, trzy tysiące łapek, czy pięć, załóżmy, no to wiadomo, mogą sobie na to pozwolić, a ja tam za bardzo nie chcę nic naciskać na nikogo, kto komu się podoba daje łapkę w górę, komu się nie podoba nie daje. Znaczy może nie tak, komu się podoba daje łapkę w górę, yy, komu się nie podoba daje łapkę w dół, a komu się e, podoba i nie podoba, to nie daje wcale łapki, nie? Dobra, tak jak widzicie, troszkę dosyć się sprawuje moim zdaniem. Po Ursusa już kilka zgłoszeń miałem, także niedługo Ursus pójdzie na sprzedaż. Myślę, że w kolejnym odcinku już go raczej nie zobaczycie, chociaż jeszcze zobaczymy. <clears throat> Hmm, także Ursus idzie na sprzedaż. No w sumie też tyle ciągników mi niepotrzebne na tej farmie, to nie jest też, nie mam dużego areału, a nie chcę sobie zaśmiecać gospodarstwa. Tyle ciągników mi wystarczy jak na razie. Na razie mam trzy. Raczej na razie nie będę kupował więcej. Może za jakiś czas. Zobaczymy zresztą po żniwach, jak tam wyjdziemy z kasą. Może teraz troszkę kamerki zewnętrznej. Ja się pojedziemy może z tamtej strony tutaj.
Tak przeskakuję z tych kamer, no a tak mi tak mi pasuje i tak będę robił, nie? Każdy gra inaczej, wiadomo. Staram się oczywiście grać jak najbardziej realnie. Myślę, że mi to w miarę wychodzi. No, tutaj sobie jeszcze tego poprzeczniaka zrobimy. Ogólnie przestawiłem sobie wcześniej, że przed nagrywaniem patrzyłem takie rzeczy różne, te ustawienia graficzne sobie przestawiłem na... Jak macie w grafice, macie... No nie rozdzielczość ekranu, tylko no... Grafika, nie? Te sprawy tam masz. To miałem ustawione na auto medium, nie? No i ci wam powiem, tak jak teraz właśnie mam ustawione na auto medium, tak średnio chodzi, nie? Wiadomo, w niektórych miejscach są ścinki. Ale muszę powiedzieć, że jak sobie zmieniłem na low, czy low, nie wiem jak to tam się czyta, low myślę, to sobie zmieniłem na to i muszę powiedzieć, że wcale nie miałem ścinek. Wszystko idealnie, ładnie chodziło. Tylko to był właśnie ten problem, że nie było tekstury trzysta sześćdziesiąt, nie? Czyli chodzi o to, że jak na przykład jedę tak jak teraz, to dobra, wszystko ładnie sieje, nie? A jak na przykład robię sobie poprzeczniaka, to mi nie zostawia poprzeczniaka w, w tą stronę, którą teraz na przykład jedę. Znaczy no, nie zostawia mi poprzeczniaka, jakbym jechał w stronę poprzeczną, tylko mi zostawia poprzeczniak w tą, w tą stronę tak jak teraz jeżdżę. Czyli po prostu jakby nie siał mi siewnik, no, tyle. Wiadomo, tam zasieje tam to co trzeba, ale nie, nie jest tak ten. Jak widzicie, tutaj takie zakręty są. To wszystko się ładnie zmienia w tamtym kierunku, nie? A tak to normalnie to było wszystko na prosto, tak jak tutaj jest z tej strony. Dlatego postanowiłem to zmienić z powrotem. Są troszkę ścinki w niektórych miejscach, ale myślę, że tak będzie o wiele lepiej. No i to chyba tyle takich spraw graficznych. Nie no, wszystko spoko jest, moim zdaniem fajnie mi się gra. Kurde, tylko szkoda, że mi nie wypalił ten pomysł właśnie z połączeniem tych dwóch pól. Bo tu są te krzaki, jak widzicie. Myślałem, że sobie w Giancie to wszystko ładnie zrobię, a tu mi Giants okazało się, że coś mi wywala tą mapę, nie, nie chce współpracować. Nie wiem, może jeszcze bym popatrzał w następnym, przed następnym odcinkiem jeszcze może pomyślę, zobaczymy, może coś mi się uda wykombinować, żeby to działało, żeby może to zrobiło, może mi Giants yy, yy, zadziała w końcu. Będzie wszystko dobrze, znaczy na innych mapach działa normalnie, bo ostatnio sobie nawet przerabiałem mapkę taką jedną na sobie gram tak, bez nagrywania, to wszystko było dobrze, a tu widzicie, to map, tą mapę mi wywala i no i no i nie pasuje, no.
Tniemy. No widzicie, ostatni kawałek, tu mi został przejazd. I lecimy na pole obok. Tam też sobie zasiejemy jęczmień. Dużo nie było. Bo ile ubyło? Ubyło jakieś, no tutaj niecałe pięćdziesiąt kilo. Tutaj już dużo nie ma pola. To nie jest takie duże pole, ile ono może ma pół hektara. Zresztą zaraz sprawdzimy, ile ma. Wejdziemy sobie, sprawdzimy w statystykach. Mm. Obsiany obszar. O, trzydzieści arów. No to nie ma tak dużo. Czyli tamto przed domem ma czterdzieści pięć. Tam jest zasiane jedno. No to wychodzi, że ma czterdzieści pięć, bo nic więcej tu nie siałem na tej mapie jeszcze. No dobra. Mam włączony? Tak, dobra, lecimy. No i co, tak się te odcinki bujają do przodu, posuwają się powoli do przodu. Przesuwają. Tak jest, odcinek za odcinkiem. Staram się jak najczęściej te odcinki, kiedy tylko mogę wrzucać. Przeważnie w weekendy, ale jak mam jakiś wolny dzień w tygodniu, to też wrzucam. Żeby była jakaś aktywność na tym kanale. Muszę zrobić odcinek z Need for Speeda niedługo. Nie wiem, może dzisiaj, jutro wrzucę, bo nagrywam, to jest aktu-, aktualnie sobota. Mamy dziewiętnastą godzinę w tym momencie. Także jutro będzie niedziela, to myślę, że dzisiaj ten odcinek jeszcze wstawię z farminga. Jutro może Need for Speeda wrzucił. Może z moim głosem, a nie z muzyką w tle. Tak jak to bywają ostatnie odcinki. Chociaż o kolega ostatnio w, w szkole mi mówił, że jego zdaniem e, z Need for Speeda te właśnie wyścigi są fajniejsze z samą muzyczką w tle, także nie wiem, czy nie będę robił po prostu z Need for Speeda samych e, wyścigów z muzyczką, muzyczką tylko w tle, bo to mówi, że fajnie, fajniej jest jak niż mówię sobie, nie? W farmingu to wiadomo, muszę coś pogadać po to. To mówię, że w Need for Speedzie fajnie właśnie brzmi, jak muzyczka jest tylko w tle. Yy, dlatego pozdrawiam go serdecznie za to, że mi tam podpowiedział na ten temat. Mogłem w sumie ten poprzeczniak tutaj na końcu zrobić, ale dobra, mniejsza z tym. Jak teraz będziecie mnie pewnie hejtować za to, że jeżdżę po zasianym. Ale cóż, na to poradzę, nie pomyślałem w porządku, no i tak teraz to wyszło.
No jak widzicie, tutaj już prawie zasiane pole. O właśnie, doradźcie mi, co mam kupić, jak sobie, jak sprzedam e, Ursusa. E, czy nie wiem, czy jakiś gruber, e, czy kolejne pole, o, czy kolejne pole mam kupić, czy gruber, e, czy rozrzutnik do obornika. Nie wiem, doradźcie mi to. No, rozrzutnik na razie mi nie jest aż tak bardzo potrzebny, no bo jeszcze nie mam na tyle tego obornika, żeby go rozwozić, a poza tym i tak już pola zasiane na razie, także yy, w tym sezonie już go nie użyję. Znaczy no w sezonie użyję na pewno w tym sezonie z gry, nie? Ale chodzi mi teraz przed żniwami, dopiero po żniwach, no to za jakieś trzy odcinki będę miał, nie no, za dwa odcinki myślę, że już będą żniwa. Jeszcze ze dwa odcinki, dopiero w trzecim będą żniwa, no to cztery, za jakieś pięć odcinków dopiero będę miał e, opcję te prace pożniwne. pięć sześć odcinków nawet, bo myślę, bo nie no, za pięć odcinków w szóstym może coś się pojawić. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A mi fajnie się udało, bo mamy niedługo, zaraz się zbliża osiemnasta minuta. <clears throat> A mamy prawie pole skończone, tutaj była już końcówka. Tam ze trzy przyjazdy będą, tu jeszcze kilka i, i tak fajnie wyszło. I odcinek też nie za długi, myślę, że z dwadzieścia pięć minut będzie. Się wyrobimy, myślę. O, wbijajcie suby, to może na pięćdziesiąt subskrypcji się pojawi yy, gość, odcinek z gościem specjalnym. Jeszcze zobaczymy, jak mi się uda to zrobić, ale wbijajcie te suby, bo się przyda. Także spoko będzie, myślę. Ogólnie takim moim marzeniem jest yy, mieć dziesięć tysięcy subskrypcji na moim kanale, ale to jest daleka przede mną droga. Jeżeli dobrnę w ogóle do tylu. Zobaczymy, mo-, może się uda w przyszłości, w dalekiej przyszłości. <clears throat> Mam dopiero czterdzieści chyba dwa, z tego co pamiętam. To wiadomo, nie jest aż tak dużo. A gdzie tu dziesięć tysięcy, nie? Ale taką moją główną granicą chciałbym mieć takie moje marzenie dziesięć tysięcy subskrypcji. To bym był szczęśliwy i zadowolony.
Jeszcze ze trzy przejazdy na tym kawałku małym. No może. No może. Zobaczymy zaraz zresztą. Coś mi nie chciał podnieść. No i co? Tak to leci powoli ten czas. Na mojej tutaj wirtualnej farmie, jak widzicie sami, już siewy. Jeszcze takie myślę, że ze dwa, trzy odcinki będą tutaj ogólnie z właśnie z tych prac polowych, takich typu y, y, agregacja, sianie. Orki już raczej nie będzie, ile były dwa odcinki chyba z orki. To myślę, że wystarczy tutaj przez krzaki. Sobie przejedziemy. To mi się podoba ta renówka. Ten modręk jeszcze fajny jest. Fajnie się to komponuje, jak jeszcze siedzę w kamerze zewnętrznej. Wewnętrznej, sorki. <clears throat> A mnie coś gardło zaczyna <clears throat> drapać. Spasło mi trochę. Dobra, musimy. Nawrótka. Opuszczamy i lecimy. Myślę, że muzyczka wam pasuje. Przynajmniej mi się też takie bardziej odcinki podobają z muzyczką i w tle. No przynajmniej jak jest, nic nie mówię, to zawsze coś słychać. Oprócz tego ciągnika czy tam kombajnu, zawsze słychać jakąś muzyczkę w tle. To też moim zdaniem robi taki fajny klimacik. No i co, pole sobie tutaj zasialiśmy, już skończyliśmy, można powiedzieć. No sobie może jeszcze tego poprzeczniaka tutaj zrobię, chociaż tutaj nie za bardzo nie ma po co. Ale niech będzie. Dobra.
Dobra, podnosimy, cofamy. Także lecimy z powrotem na gospo. Ile nam zostało tych nasionek? No mamy. Był cały zbiornik, czyli nie wiem ile było, sto kilo. Może sto kilo było. Nie pamiętam ile mieści, chyba sześćset kilo. No to na co niecałe sto kilo. <clears throat> Ubyło nam tych ziaren. To przyspieszymy troszkę. Dobra. Także sobie tutaj cofniemy. Nie będę go na razie odczepiał. Puścimy, dobra. Yy, także co? Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Że sobie sialiśmy tutaj renóweczką z siewnikiem Amazona. Dwa pola sobie zasialiśmy. Także myślę, że dosyć spoko wyszło. Odcinek wyszedł jak na razie dwadzieścia trzy minuty. Także co? Subskrybujcie mój kanał, jak już mówiłem. Komentujcie, łapkujcie i zapraszam do kolejnych produkcji. Trzymajcie się. Cześć!